Tak, nawet w Afryce bywa tak, że nie ma słoneczka ogromnego, tylko jest deszcz, a nawet burza, ulewa, tak jak teraz, ale stwierdziłem, że warto to pokazać, bo tak jest troszkę w polskich mediach ostatnio, że media stojące na bardzo wysokim poziomie, które znam od wielu lat, bo przez 25 lat pracowałem w Przeglądzie Sportowym, Tempie, potem w ogólnym dzienniku Polska Europa Świat, takim niebieskim, pisałem dla Faktu, pisałem dla gazet opiniotwórczych, zdarzało mi się dla Newsweeka, dla innych tygodników, no więc znam dziennikarstwo, myślę, od podszewki z różnej strony. Ostatnie 12 lat spędziłem w telewizji Canal Plus i o tym dziennikarstwie chciałbym sobie porozmawiać z prawdziwymi dziennikarzami, a nie szmaciarzami, jakich ostatnio dużo się porobiło i którzy po prostu zawód dziennikarza i etos tego kochanego przeze mnie zawodu niszczą. O mediach, o ich roli porozmawiamy sobie z uczniami Kopernika, porozmawiamy w świetnym gronie, będą dziennikarze polityczni, sportowi, radiowi, młodszego i starszego pokolenia na panelu mediowym. Myślę, że to będzie bardzo ciekawe wydarzenie, na które już teraz serdecznie zapraszam, akurat z perspektywy Zanzibaru, ale stąd naprawdę czasami widać więcej, widać jaki deszcz czasami w mediach ostatnio pada. Także zapraszam Was niezwykle serdecznie na panel medialny. Żelisław Żyżyński, dziennikarz od ćwierćwiecza, dziennikarz kochający tę robotę. Miałem nawet przyjemność wykładać na Uniwersytecie Warszawskim, a właściwie prowadzić zajęcia, warsztaty dla adeptów dziennikarstwa. Nieskromnie powiem, wiem, o czym mówię i wiem, co ma być na tych panelach. Kopernik, rocznik 96. Zawsze wicedyrektorowi Gralińskiemu pożyczałem plik gazet, który przynosiłem do szkoły. Oddawał mi na długiej przerwie, gdy graliśmy w brydża. Będzie się działo na panelu mediowym, cóż mam powiedzieć. Zapraszam bardzo serdecznie. Miejmy nadzieję, że wypogodzi się nie tylko tutaj na Zanzibarze, ale także w polskich mediach.